Leszku, także masz doświadczenie w konkursach architektonicznych. Może coś powiedzieć na ten temat?
No, te nasze konkursy architektoniczne to znowu są takie nietypowe, no bo kosmiczna architektura ostatnio się staje coraz bardziej popularna. W rok w rok teraz naprawdę jest dużo tematów, jak zaprojektować kolonię na Marsie na 1000 osób, jak zaprojektować pierwsze placówki na Księżycu, jak zrobić miasto na Marsie na 1 000 000 osób. To są bardzo abstrakcyjne rzeczy często, ale nie są aż tak abstrakcyjne, żeby architekt mógł się za nie zabrać bez zespołu inżynierów, bez zespołu biotechnologów czy bez fizyków, bo jak architekt pracuje tak normalnie u nas na ziemi, jak prowadzi projekt, no to z branżystami się dogaduje, albo ze swoim zespołem, albo z wykonawcami, czyli z inwestorem. To ja się musiałem przebranżowić i się zacząć dogadywać z inżynierami rakietowymi i z biotechnologami.
I taki zespół jest potrzebny, żeby takie konkursy robić. Cała tak zwana architektura misji. To jest takie słowo, które nie wiąże się z naszym zawodem, tylko to jest cała struktura, jak powinna misja kosmiczna wyglądać. Jaką rakietą startujesz, z jakim ładunkiem, ile macie paliwa, jaką macie trajektorię. I dopiero w którymś momencie tam jest miejsce dla architekta, jak wygląda ten habitat, jak on działa, jak on zarządza swoimi zasobami, czy tam jest zamknięty układ materii, czy produkujemy swoją żywność, czy odtwarzamy zasoby wody i tlenu. I to są takie rozwiązania technologiczne, które są obecnie używane w kosmosie, będą używane na Księżycu, na Marsie, ale są ekstremalnie ważne dla naszej niedalekiej przyszłości tutaj na Ziemi, jak my sobie będziemy radzili ze zmianami klimatu, jak będziemy coraz mniej odpadowi. I na tym polegają te konkursy architektoniczne. No i my parę wygraliśmy międzynarodowych na konkursów. Jeden nasz projekt Elon Musk ma na półce w formie książki, bo to była kolonia na Marsie na 1000 osób. I drugie miejsce po MIT, ale to był na tyle szeroki konkurs, że MIT wygrało za część ekonomiczną swojej bazy, my wygraliśmy za część inżynieryjno-architektoniczną, czyli jest to cała gruba książka z różnymi propozycjami w tym konkursie, a nasza jest okładkowa, bo też była najbardziej atrakcyjna, oczywiście.
To drugie miejsce w konkursie, tak? Wizualnie.
Też.
Tak.